Dziś mamy 22 kwietnia, Międzynarodowy Dzień Ziemi. Jesteśmy na jednym z 7 rodzinnych ogrodów działkowych, które przyłączyły się do kampanii Wrocław nie marnuje. W ramach tego dnia zorganizowaliśmy akcję sprzątania świata.
Sprzątamy dzisiaj świat po raz kolejny, bo bardzo zależy nam na tym, żeby dbać o naszą przestrzeń tutaj wokoło. Także zachęcamy Was też do tego, żebyście wyruszyli z domu z workami i posprzątali najbliższe otoczenie. Także tutaj ze społecznością ROT Różanecznik wzięliśmy się dzisiaj do akcji, zakasaliśmy rękawy, zbieramy skarby, pompę, <laughs> buta, jakiegoś bolca wielkiego, metale, papiery.
Zobaczcie, ile dzieci zostawiły zabawek. Co z nimi trzeba, Florcia, zrobić?
Wyrzucić.
Niestety trzeba wyrzucić.
Wrocław nie marnuje i udowadnia to każdego dnia. Dziękujemy wszystkim ogrodom, które wzięły udział w akcji oraz spółce Ekosystem za wsparcie przy organizacji tego wydarzenia. A jeśli Twój ogród jeszcze nie dołączył, zapraszamy.